Dzień dobry widzowie, cześć. Dzisiaj chciałbym Was zabrać na krótki spacer po lesie. Pogoda jak zwykle piękna. I chciałbym przetestować jedno z tańszych schronień, więc zachęcam do obejrzenia filmu. Chodźcie ze mną. Mamy jeszcze wrzesień, koniec września w sumie, ale widać już na drzewach, że jesienne kolory zaczynają się pojawiać, więc myślę, że jest to dobry czas, żeby jeszcze uchwycić naszą polską złotą jesień. Nie wiem, czy będziecie to słyszeć na filmie, ale słychać takie specyficzne trzaski. To są spadające żołędzie z drzew. Jest lekki wiatr i zrzuca je. Podejrzewam, że nie jedna osoba, która chciałaby się rozbić tutaj gdzieś nocą, to mogłaby się zaniepokoić tymi dźwiękami. Ale jak widzicie, w dzień to wygląda tak, a w nocy jest to dokładnie ten sam las, w którym się kładziecie przed zachodem. Nie każdy dźwięk, który słyszycie w nocy, może świadczyć o kimś, kto zbliża się do Was z jakąś siekierą bądź nożem, ale wyobraźnia robi swoje. Już kiedyś byłem w tym rejonie, są to Lasy Murckowskie, niedaleko Katowic. I wiem, że gdzieś tutaj zaraz będzie odbicie w lewo, a szlak zrobi się też taki bardziej dziki. I gdzieś tam chciałbym z niego zboczyć i pokazać Wam schronienie, o którym wspomniałem na wstępie filmu. Spory region naszej Polski dotknęła powódź, ale tutaj na szczęście nie dotarła. Naszych okolic, mam na myśli Katowice i region, ani w 1997, ani teraz powódź jakoś mega nie dotknęła, poza jakimiś drobnymi zalaniami. Ale bardzo współczujemy tym ludziom, których to dotknęło, ten kataklizm. W kilka dni ludzie stracili dobytki całego swojego życia. Masakra. Powiedzcie sami, czy jakby teraz, w tych czasach, te pieniądze, które są przeznaczane na zbrojenie, wojnę, walki, zostały przeznaczone na modernizację tego świata i pomoc innym, nie byłby ten świat piękniejszy. Ale niestety chęć władzy, posiadania i wpływów rządzi tym światem.
Jest tutaj fajne miejsce na odpoczynek. Mógłbym zrobić sobie tutaj kawkę, ale dzisiaj troszeczkę bardzo mi się spieszy. Mam jeszcze rodzinny temat do załatwienia. Ale zobaczcie, jaki tutaj piękny pomnik przyrody. Piękny. Ciekawe, ile lat ma ten buk. Teraz bym pomknął tą stroną, a chciałem iść czerwonym, więc tędy muszę iść. Tam w prawo odbija zielony, a tędy idziemy. Mamy wrzesień, a tu taka piękna pogoda. Elegancko, oby się utrzymała jak najdłużej. Dawno już nie spotkałem w naszych lasach żadnych saren ani jeleni, ale kiedyś miałem okazję takie dwa egzemplarze zaobserwować, jadąc rowerem. Normalnie przeskoczyły mi praktycznie przed nosem. Jakbym był parę metrów prędzej, to myślę, żeby nawet zdjęły mnie z rowera. Ale naprawdę były piękne, takie z dużymi porożami. Najwięcej to w naszych lasach murckowskich, katowickich jest chyba dzików. Ich ślady to widać na każdym kroku. Wszędzie jest przeryte, przekopane, tak jak przykładowo tutaj. Albo i tu. Nie wiem, czy tylko w górach ma to znaczenie, ale zauważcie, że najciekawsze szlaki to są czerwone. Nie wiem, czy też macie takie spostrzeżenia? Przykładowo GSB, Główny Szlak Beskidzki, który prowadzi z Ustronia do Wołosate bądź z Wołosate do Ustronia. Musicie przyznać, że jest to piękny szlak i przeprowadza nas po najciekawszych punktach naszych polskich gór. Główny Szlak Karpacki chyba też jest czerwony, ale nie mam teraz pewności. Jeżeli się mylę, to możecie mnie sprostować w komentarzu. Mamy tablicę, która informuje nas, gdzie się znajdujemy. Więc jak widzicie, Las Murckowski, Buczyna, zespół przyrodniczo-krajobrazowy. A to co za ciekawa konstrukcja.
Ktoś tu widać przychodzi. Znicze się palą. I te na baterię, a te na wkłady już raczej chyba nie. Nie wiem, czy tam jest jeszcze wkład. Jak coś, to mógłbym zapalić. Gałąź spadła. Nie wiem, czy słyszeliście ten huk. Tu jakieś źródełko. Nie wiem, czy bym był skłonny napić się z tego wody. Nawet przez filtr? Chyba raczej nie. Niestety wkład wypalony, więc nie mam nawet co zapalić. A tam jakieś drzewko powalone. Ciekawe, czy przez burzę, przez grzmot, czy po prostu ze starości. Niby popadało, było dużo powodzi w naszym kraju, ale ten las, powiem wam szczerze, nie wygląda na mega nawilżony. Jak się schodzi tak z boku, to dalej sucho. Powiem wam, że nie wiem, jak to wygląda prawnie odnośnie takich rezerwatów właściwie jak ten. I jak ktoś ma pojęcie na temat dronów, czy można w takich miejscach latać dronem, to mógłby mi tutaj podpowiedzieć. Ja staram się unikać latania w takich miejscach, ale na tych radarach, które mamy udostępnione dla droniarzy, wygląda na to, że jedynie nie można w Tatrzańskim Parku Narodowym, Babiogórskim i Bieszczadzkim. Ale jak to jest prawnie, to szczerze mówiąc nie wiem, więc jakbyście mogli, to podpowiedzcie. Jak wam się podobają nasze lasy? Myślę, że fajne. Jak ktoś jest z okolic Katowic czy Tychów, może sobie tutaj przyjechać i odpocząć. Miejsc do spacerowania i wyznaczonych szlaków jest sporo. Już myślałem, że jakiś dzik tam biegnie, a to rowerzysta podjeżdża sobie pod górkę. Ale miał czarny kask i wyglądał jak jakieś zwierzę. Warto mieć takie jaskrawe ciuchy, jak ja mam dzisiaj na sobie w lasach, bo czasami tutaj są polowania i jak sami wiecie, nieraz się zdarzało, że jakiś myśliwy mylił człowieka z dzikiem bądź inną zwierzyną i kończyło się to tragedią. Ja dzisiaj mam taką czapkę, nie zamierzam się dzisiaj ukrywać. Jakbym zamierzał, to mam również w kamuflażu i pewnie bym ją przebrał albo przyjechałbym w takiej. Ale jeżeli chodzi o spacer, to taka opcja wydaje mi się lepsza. Raz, że jakby coś się wydarzyło i wzywałbym pomocy, łatwiej by było mnie znaleźć. A dwa, że tak jak już wspomniałem wcześniej, nikt mnie nie pomyli z zwierzyną. Więc tak to wygląda.
Jakbyście kiedyś planowali jakąś wycieczkę taką z noclegiem w lesie, to warto zwrócić uwagę na jakość drzew w okolicy, gdzie będziecie się rozbijać, bo jak widzicie, tutaj leży bardzo dużo gałęzi, które spadają zazwyczaj z takich starszych drzew i mogą Wam zrobić sporą szkodę. Warto nawet czasami potrząsnąć takimi drzewami, żeby mieć pewność, że nic na głowę nie spadnie. O, tam jakiś zielony stawik, bardzo ładny. Idę zobaczyć. Ale nazwijmy go zielonym stawem. No bo jest zielony. Spłoszyłem przed chwilą jakąś żabkę, która sobie siedziała na brzegu. Właśnie wskoczyła do tego stawu. Ciekawie, nie? Jak widzicie, nawet w okolicy swojego domostwa można znaleźć coś ciekawego. Nie trzeba gdzieś daleko wyjeżdżać. Zobaczcie, przykładowo takie drzewo przegnite. No, mogłoby zrobić sporą krzywdę, jakby na was spadło. Pogoda elegancka. O, żabka uciekła do wody. Tutaj chciałbym gdzieś się ulokować i pokazać wam to schronienie. Może tam. Chodźmy. Tam myślę, że będzie fajna opcja, bo widzę dwa drzewka, które by nam pomogły w rozbiciu tego schronienia. O, gdzieś tu. Ale tak jak już wspomniałem, warto się rozejrzeć, czy nie spadnie nam nic na głowę. Więc się rozejrzyjmy. Wygląda w miarę bezpiecznie. Drzewa nie są jakieś stare, przegnite. Tutaj mam to schronienie, o którym wspomniałem. Jest to zwykła taka peleryna. Ona ma dodatkowo takie przelotki i może nam posłużyć jako zadaszenie. Zaraz właśnie przy tych drzewach chciałbym to rozwiesić i pokazać, jak to wygląda. Dodatkowo będziemy potrzebować kawałek sznurka. Ja akurat ze sobą mam parakord. Bardzo warto go mieć, bo może się przydać choćby nawet w zastępstwie za sznurówkę, jakby się nam zerwała gdzieś na szlaku i uratować nam tyłek.
Linkę mam już rozciągniętą. Zaraz zawiesimy swoje zadaszenie. Ta peleryna ma tutaj takie zapięcia. Po odpięciu jest całkowicie płaska, więc nawet tworzy dużą powierzchnię. O, teraz jest rozpięta. To mamy tutaj taki sznurek, więc śmiało można zawiązać. Więc zawiązujemy sobie w tym miejscu, nie wiem, czy to widzicie, ale w tym miejscu zawiążemy sobie pętelkę, żeby nie dostawała się woda przez ten wlot na głowę. Nie jest to może jakaś mega powierzchnia. Tu zrobię troszeczkę inaczej, że przepuszczę sobie tą linkę przez te dwa otwory. Dobrze, że zrobiłem pętlę, którą się szybko rozwiązuje. Tutaj już ten sznureczek sobie utniemy. Niepotrzebny jest nam taki długi. Tutaj sobie przepleciemy w tym miejscu. Chyba trochę za dużo uciąłem tego sznurka. No cóż. Tu musimy zrobić sobie takie plisy tak zwane, żeby nam nie uciekała. Kawałek sznurka. Z drugiej strony taki sam. Tam z drugiej strony wbiłem sobie patyczki z jednej i z drugiej. Nie mam śledzi przy sobie. Zazwyczaj do tarpa noszę. Powiem Wam, że wiem, że na większości kanałów, które pewnie oglądacie, wszystko im wychodzi fajnie i takie schronienie mówią, że jest super, ale ja już widzę parę wad takiego schronienia. Po pierwsze, musiałbym te schronienie naprawdę zrobić nisko i tą linkę zawiesić bardzo nisko, żeby cokolwiek mnie tutaj schroniło. Bo teraz, no może jak na krawędzi bym się położył tego schronienia, to deszcz by mnie nie dosięgnął, ale wydaje mi się, przy jakimś mocniejszym zacinaniu tego deszczu może mnie tutaj zalać. Drugim problemem, który zauważyłem, jest Jak tutaj sobie poradzić z tym? Guziki nie są skonstruowane tak, że zapinają się z drugiej strony. W sumie to jeszcze lepszym rozwiązaniem byłoby, gdyby tu ten materiał miał przelot na drugą stronę i ten sznurek można by było puścić w tym materiale. Ewentualnie kilka takich jeszcze przelotek. Jedna, a może i dwie zrobiłyby robotę. Nie wiem, czy mieliście okazję chronić się pod czymś takim w jakichś awaryjnych sytuacjach. Jak tak, to dajcie znać, jak to się Wam sprawdziło. Ja mówię jak jest, tak mi się wydaje, że raczej nie będzie to moim głównym schronieniem. Więc dobrze, że to sprawdziłem, bo nie chciałbym mieć to jako jedyne zadaszenie w jakiś ulewny deszcz. I szczerze mówiąc, raczej będę wolał chodzić z tarpem, który mi się sprawdził bardziej. Na pewno na plus tego wszystkiego jest to, że jest to lekkie i może nas uchronić przed deszczem. Zakładając to w jakieś ulewne deszcze, ochroni nasz ekwipunek, nasz plecak i nasze ubrania. Ale do takiego bushcraftu zamiast tarpa raczej bym tego nie doradzał. Zaraz to wszystko poskładam. Chciałbym Was jeszcze zabrać na krótki spacer, bo miejsce, do którego podążam, jest naprawdę piękne i myślę, że Wam się spodoba. Dobra, to składam i widzimy się zaraz na szlaku. No to ruszajmy dalej na szlak. Miejsce zostawiamy w porządku, nie było tu żadnego biwaku. Gdzie my to przechodzili? Trochę kręcenia i już się potraciłem lekko. Ale jest tutaj ścieżka wydeptana przez zwierzątko bądź człowieka. Ale wydaje mi się, że raczej zwierzęta chodzą tędy częściej i jakoś dotrzemy do szlaku. Widzę już stąd ludzi, więc jesteśmy na dobrej drodze. Tu jak widzicie koniec naszego dzikiego murckowskiego lasu. Mamy już parking, ale tam zaraz będzie jeszcze piękny zalew, który zaraz Wam pokażę. Więc zostańcie jeszcze ze mną chwileczkę. Myślę, że tam już nie jest rezerwat, więc śmiało będę mógł odpalić drona i polatać. Tu już sporo ludzi blisko z parkingu, więc lubią sobie pospacerować w tych okolicach. No ale nie ma co się dziwić, jak jest tak ładnie.
Planowałem zrobić jakąś kawę, ale polatałem dronem i trochę czasu upłynęło i muszę się teraz bardzo spieszyć do samochodu. Wzywają obowiązki rodzinne, ale mam nadzieję, że Wam się podobało. Jak tak, to zostawcie tam jakiegoś lajka, komentarz. Do następnego. Na razie, cześć.